Kocham babcię Marysię, bo robi pyszne obiadki.
A dziadek?
A dziadka kocham za to, że mi przywozi ciągnika. Babcię kocham za to, że bawi się ze mną i układa z klocków. A mój drugi dziadek też mi przywozi ciągnikami. Moja babcia się nazywa babcia Wandzia i chodzę z nią chyba na lody. Babcia się ze mną bawi i daje mi prezenty. I dziadek mi daje prezenty też. Kocham babcię Marysię za to, że gotuje takie dobre rosołki, a dziadka Tadka kocham dlatego, że kuzynowi i mnie rozkłada trampolinę. Babcię Ewę kocham dlatego, że mi dobre słodycze robi, a dziadka po prostu kocham. Dziadku drogi, dziadku, powiedz mi, czy potrafisz robić to, co my? My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz dziadku podskocz ty. My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz dziadku podskocz ty. Czytam mi książkę.
A jaką książeczkę najbardziej lubisz słuchać?
Eee, Weekend Słodziaków.
A z dziadkiem co najbardziej uwielbiasz robić?
Przytulaj się. Babcia pozwala mi podawać kurkom ziarenka,
A dziadka?
a dziadek pozwala mi gotować zupkę. Świadący nie, nie tak lubi.
Tak cię przytula?
I dziadek też.
I dziadek też cię przytula? A co jeszcze lubisz z babcią i dziadkiem robić?
Bawić się zabawkami. Robię bałwana.
A co jeszcze lubisz z babcią i dziadkiem robić?
Dawać e, czaskom jedzonko. Oglądać książeczki. Babcia się mną opiekuje.
A dziadka?
Że, że, że pozwalam jeździć, że e, pozwalam jeździć na kuliku.
A co jeszcze lubisz z babcią i dziadkiem robić?
Jeździć na sankach. Jedziemy na pole i, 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 i bierzemy basen i się kąpiemy.
Ku.
Dziadku, dziadku, tutaj wnuczka. Dzisiaj szepnę ci do uszka.
Dzia.
Dziadku, dziadku, kocham cię cały rok, nie tylko dzień.
Babciu.
Babciu, dziś twój wnuczek szepnie ci do twoich uszek. Babciu, babciu, kocham cię cały rok, nie tylko dzień. Mnie też przytulają i się bawię z babcią klockami, moim domkiem. Moje dziadki dawają cukierki. Słodycze dają. Lubię biegać na śniegu i rzucać w nich śnieżkami. Uciekają przed śnieżką, zawsze to mnie śmieszy. Zaprzekonane.
A lubisz się z dziadkami bawić?
Tak.
A powiedz, jakie zabawy lubisz?
E, bawić w klocki.
Ci dam jedno tu, a w tym róży.
Kocham moją babcię, dlatego że lubi ze mną ozdabiać, a mojego dziadka kocham, dlatego że lubi ze mną czytać książki.
Kocham babcię za to, że zawsze jak do, do babci przyjeżdżam, to, to opowiada mi ciekawe bajki, a dziadka kocham za to, że chodzi ze mną na spacery. Kocham babcię za to, że robi takie dobre obiady, a dziadka za to, że wypuszcza mnie na, na, do ogródka pobiegać.
Babcia z dziadkiem czasem ciągle umilają, zawsze dla nas niespodzianek wiele mają. Dziś w piosence miłość wielką wyrażamy, głośno teraz
Podziękować chcemy wam, kochamy was, kochamy z całym sercem i radości chcemy dać wam jak najwięcej. Nasze buzie uśmiechnięte, życzenia są przepiękne, i babuniu i dziadziuniu latek sto.
Za uściski buziaki.
Mhm. I za co jeszcze?
Robi pyszne obiady. Kocham babcię mocno i dziadka też. I, i kochają mnie tak samo, bo mają duże serce i nas przytulają. Kocham babcię, że ona ze mną się bawi, a jak ja przyjadę, to wtedy coś mi kupią. Kocham babcię za duże serce, że robi obiad, robi ciasto. Kocham dziadka i, i babcię za to, że mi naprawiają rower, za to, że mi pomagają do domu, w budowie domu. Babcia i dziadka, jak bawi się babcia ze mną zabawkami.
Kocham babcię i dziadka za to, że ze mną się bawi i, i że naprawiają mi rower.
Kocham babcię i dziadka, że mi ciągle kupują zabawki. Babcia mnie ciągnie za sanki i słodycze mi daje.
Dziadek mi kupuje ciastka i inne rzeczy.
I dziadka.
Za co?
Za miłość. Kocham babcię i dziadka za to, że, że babcia się ze mną opiekuje i gra czasami gry, jak przychodzi. Za to, że mi kupują zabawki i słodycze i jeszcze, jeszcze idą dla mnie latasek. Za to, że mnie przytulają i mnie kochają i grają ze mną w różne gry.
Kocham babcię i dziadka za to, że mnie odbierają z przedszkola i chodzą ze mną na spacerki. Kocham babcię i dziadka za to, że dziadek się ze mną bawi Jeszcze, że mnie zaprowadza do psa Maxa. Kocham babcię za to, że mnie przytula i kocha, a ja dla niej daję kwiaty.
Kocham babcię i dziadka za to, że mną się opiekują i dają mi słodycze. Kocham babcię i dziadka za to, że mi dają słodycze i kupują mi nowe bransoletki. Przytula mnie i robi dobre obiady i mnie bardzo kocha.
Kochana babciu i dziadku, życzę wam dużo zdrowia, radości życia oraz samych szczęśliwych dni. Babcia z dziadkiem dziś świętują, wszystkie dzieci więc pracują. Zetrą kurze w każdym kątku, przypilnują dziś porządku. W kuchni błyszczą już talerze, wnusia babci bluzkę pierze. Wnusio już podaje kapcie, bardzo kocha swoją babcię. Dzisiaj wszystkie smutki precz, święto dziadków ważna rzecz.
Choć babcia z dziadkiem lubią przesadzać, próbując wnuków swoich ich dogadzać, to kocham ich za to ogromnie i za to, że zawsze są koło mnie, wtedy, gdy ich potrzebuję. Babciu i dziadku, dziękuję.
Dziś dzień dziadków nie broimy, tylko dobrze wam życzymy, by bronicie nas od raki, toć my małe rozrabiaki. Całujemy was serdecznie, żyjcie długo, nawet wiecznie.
Wnuków was zawsze kochało, by zdrowie i szczęście na zawsze zostało.